Siema, siema, i tutaj dalej idziemy. To jest 90 już. Tak, kurwa, gola mam. Co górę dałem konto, bo 100 basów na konto moje. Tam mnie super było. To ostatni film stał już, ostatni. I ten idziemy do Warszawy, idziemy już. Do Warszawy. Idziemy już. Jest jak moje konto było. Tak. To do tego roku? Nie, tak, tak, tak. Nie wiem. W Warszawie robiłem filmy, robiłem w Warszawie. I będę robił dalej robić filmy. Metro to prawie rządzi, będzie busy. Wasz ostatni film jest teraz, patrzę. Idę do Czech idziemy, a później do Warszawy, o. Drugi dzień. To jest nasz dom, to jest nasz dom nasy. To nasy. Tutaj dalej nasz dom, nasz jest. My teraz idziemy. Taką jest kurwa. Macie. O, to jest policja jest, nie no, tak blisko mamy. Taką stało coś. O, kurwa. Nasza furę, nasza. Jak mamy? Na pół mamy. A okej, a później ja jedziemy. A kaskę mamy. Taką Ewo, albo taskę, kaska, albo płaska. O, to. Tak gorąco sobie już tutaj. Debile. Będzie patrzeć nie umiem. Kurwa. No teraz tutaj nie było tak. Zasada nie ma to kary zrobić. No była sens. O, co? O kurwa. Ostatni film stał, idziecie teraz. Później te Czechy będą dalej. Tylko... Jest jaka będzie? Nie mówić. Ja muszę zapisać ci. Właśnie. Ostatni film. Zajebisty stał. Upałów. A w Warszawie deszcz pada. Tu je. Też niby pada, znaczy deszcz pada, tu je patrzyłem. O, idzie nasz dom, no, słyszycie? O, ładny, kurwa, poszedł też, kurwa. Warszawskie ma znaki mamy, idzie do Warszawy. To nie Stanów. Tak, bo taki był znak. Wszyscy? Dwa debile. Pierdolone. Mamy to są pa, mamy. O, ciepłość. Ostatni film stał, cisza. Później Czechy, a później Warszawa. Warszawski film robić cali.
Robić. I koniec. 3 lat mam na filmy robić, muszę zrobić 2000 filmy, to jest obiecałem zrobić 2000, mam 3 koło. No i koniec zrobić, chudło. Gdzieś koło z 20, tam 40 tysięcy koło. Warto robić te filmy, takie robić. Takie. Ostatni film jakiś jest. Kupiłem, o! Jak to cicho raz było, tak. O proszę. Okej, idziemy. Kurwa, nie było. Co? Halo? Halo? Łódka, ej, tutaj się. Kurwa. Wypadł. Yeah. Yeah. Tutaj jest. O tutaj, o. Lepiej ci będzie? Nie muszę. No i tak chyba by. Tyle by zostało coś. Bo gorszy niż ten kurwa gorszym. Chyba za gorąco, chuj w dupę. O, wracało, chyba porządek robi już, idziemy, coś idziemy. Bo do Warszawy. Jak muszę. O, my, a ona myje raz. Muszę myję. Samotnym jasnym. To może nara, ta tu górę, bo dużo ludzi było i było zajebiście, było nara.